Po raz kolejny w studiu Tygodnika Płockiego witamy prezydenta Płocka, pana Andrzeja Nowakowskiego. Dzień dobry, panie prezydencie.
Witam pana redaktora, bardzo serdecznie witam państwa.
Panie prezydencie, koniec roku to tradycyjnie okres przygotowania budżetu miasta. Projekt tego budżetu jest już gotowy. Co nas czeka w 2025 roku? Jakie będą wpływy i wydatki?
Najkrócej mówiąc, panie redaktorze, szanowni państwo, czeka nas dalszy dynamiczny rozwój naszego miasta w oparciu oczywiście o budżet. Budżet, który został przygotowany, on od października jest przygotowywany, składany najpierw do Regionalnej Izby Obrachunkowej, która wydaje opinię, także projekt budżetu jest przedstawiany radnym, którzy mają czas, żeby się zapoznać z nim, a następnie na sesji grudniowej będą debatować, dyskutować, być może wnosić jakieś poprawki. Natomiast no, to jest właśnie tak dosyć obszerny dokument, w którym każda złotówka jest policzona, zarówno po stronie dochodów, jak i po stronie wydatków, bo no, generalnie warto pamiętać, ja kieruję się taką filozofią od samego początku mojego bycia prezydentem, czyli od 14 lat, że w budżecie miasta są pieniądze, które nie są pieniędzmi prezydenta, nie są to także pieniądze radnych. To są pieniądze wszystkich mieszkańców Płocka, a więc muszą służyć zaspokajaniu potrzeb wszystkich mieszkańców Płocka, naszej samorządowej wspólnoty, bo pochodzą z podatków mieszkańców Płocka, bo są wypracowane przez mieszkańców, przez firmy, które funkcjonują w Płocku i rzeczywiście po raz kolejny będzie to rekordowy budżet, który będzie sięgał 1,5 miliarda złotych, co wiąże się nie tylko oczywiście z inflacją, ale także z tym, że rzeczywiście jako miasto rozwijamy się dynamicznie, bardzo dobrze. Te wpływy z roku na rok są coraz większe i na pewno to będzie jeszcze większy budżet, bo jestem przekonany, że w tym roku pozyskamy kolejne środki zewnętrzne, chociażby z budżetu Unii Europejskiej, gdzie wiele konkursów albo już jest w trakcie i za chwilę będzie ich rozstrzygnięcie, albo będą one dopiero przygotowywane i w efekcie te środki będą dostępne w roku przyszłym i w latach następnych. Tak jak powiedziałem, dochody to blisko 1,5 miliarda złotych, <clears throat> bo to 1 466 tysięcy. Głównie jest to podatek PIT, Udział w podatku PIT, udział w podatku CIT, podatek od nieruchomości, także środki ze sprzedaży mienia, a więc na przykład działek, które sprzedajemy, a na które kupują przedsiębiorcy pod rozwój swoich firm, a więc chociażby te tereny wokół lotniska czy na Trzepowie, które planujemy właśnie pod rozwój przedsiębiorczego Płocka. Do tego dotacje, subwencje na zadania zlecone i na tym właściwie, no jeszcze można powiedzieć, środki z Unii Europejskiej i ewentualnie środki zwrotne, czyli te, które będziemy musieli zaciągnąć, żeby pokryć różnicę między dochodami a wydatkami, bo wydatki planujemy nieco większe, bo ponad 1 miliard 521 milionów złotych.
W tym roku radni będą głosować nad przyjęciem budżetu wyjątkowo wcześnie, bo już 19 grudnia. W poprzednich latach odbywało się to dosłownie przed końcem roku.
To jest rzeczywiście różna praktyka samorządów. Nasz płocki samorząd z reguły miał sesję budżetową między świętami a Nowym Rokiem, a więc w ostatnich dniach Starego Roku. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rzeczywiście było to wcześniej. W tym roku przewodniczący Rady, wsłuchując się także w głos innych radnych, zadecydował, że będzie to 19 grudnia. Natomiast my jesteśmy na to gotowi, żeby było to już i 19 grudnia.
Czy tradycyjnie, tak jak w poprzednich latach, największe wydatki budżetowe będą przeznaczane na oświatę?
Tradycyjnie, tak, panie redaktorze, szanowni państwo. Natomiast ja nie traktuję tego jako koszt czy wydatek, jak pan redaktor powiedział, bardziej jako na inwestycje. Zawsze podkreślam, że rzeczywiście generalnie każdy samorząd, w każdym samorządzie ta pozycja budżetowa na edukację, na wychowanie, na kształcenie kolejnych pokoleń jest największa. W perspektywie przyszłego roku to będzie ponad 630 milionów złotych, które przeznaczamy na rzeczywiście utrzymanie naszych placówek edukacyjnych, ale tak przede wszystkim na edukację, kształcenie, wychowywanie kolejnych pokoleń. Mamy blisko 70 takich placówek. Trzeba pamiętać, że to jest zadanie samorządu, na które otrzymujemy subwencję, niewystarczającą niestety od wielu, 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 wielu lat, dlatego środki własne musimy dołożyć i w efekcie utrzymanie przedszkoli, szkół podstawowych, szkół średnich, ale także dwóch poradni psychologiczno-pedagogicznych, także placówkami edukacyjnymi są Dzieci Płocka czy Młodzieżowy Dom Kultury. Tutaj także mamy środki na edukację dzieci ze specjalnymi potrzebami, a więc specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze, czy szkołę podstawową nr 24, która także kształci takie dzieci i przygotowuje ich później do życia. Więc to są potężne środki, natomiast ja zawsze będę podkreślał, to są środki, które przeznaczamy na najważniejszą inwestycję w tym mieście, inwestycje w dzieci i w młodzież. Tam są oczywiście wynagrodzenia nauczycieli, pracowników administracji, obsługi, ale tam są także bieżące remonty, czy w ogóle utrzymanie tych placówek. Natomiast zaręczam, że niewiele jest lepiej wydanych środków w budżecie jak na ten cel.
Jakie inwestycje czekają płocczan w ciągu najbliższych?
Pan redaktor już chciałby do inwestycji. Nie, nie, panie redaktorze, ja nie zgodzę się, bo są jeszcze inne ważne pozycje w budżecie, a pozycją, o której naprawdę chciałbym bardzo mocno powiedzieć, jest kwestia pomocy społecznej. To jest, szanowni państwo, ponad 176 milionów złotych. I oczywiście to jest też zadanie miasta, żeby pomagać tym, którzy są w trudnej sytuacji, znaleźli się z własnej bądź nie z własnej winy. To są środki, którymi w dużej mierze gospodaruje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i oczywiście tu są różnego rodzaju zasiłki mieszkaniowe, energetyczne czy każde inne, które jako miasto wypłacamy, wspierając tych, którzy potrzebują tego wsparcia. Tutaj, o czym też chciałbym powiedzieć, jest cały system pieczy zastępczej, bo miasto musi zapewnić opiekę dzieciom, które decyzją sądu trafiają pod opiekę samorządu z rodzin niewydolnych wychowawczo. I takich dzieci naprawdę jest bardzo, bardzo wiele. My dzisiaj mamy 7 rodzinnych domów dziecka, mamy rodziny zastępcze zawodowe, niezawodowe, mamy także 3 ośrodki opiekuńczo-wychowawcze, dawniej powiedzieliśmy domy dziecka, takie nieduże 14-osobowe. Tam jest około 200 dzieci, którymi właśnie zajmuje się w sumie miasto. I warto o tym mówić, bo to są środki, które rzeczywiście są niezbędnie potrzebne, byśmy mogli taką opiekę dzieciom, jeszcze raz powtórzę, które nie z własnej winy znalazły się w tak bardzo trudnej sytuacji, otoczyć je opieką, troską, miłością, wesprzeć w ich rozwoju. Bez tych środków, które mamy w budżecie na pomoc społeczną, nie byłoby to możliwe. Ja wiem, naszych pewnie widzów najbardziej interesuje, jakie będą inwestycje, co się zmieni rzeczywiście w mieście, ale zadań miasta jest bardzo, bardzo wiele. Obok edukacji ta pomoc społeczna, pomoc dzieciakom jest w mojej ocenie jednym z najważniejszych. A poza tym zaspokajamy także kolejne inne potrzeby. Taką potrzebą na przykład dla wszystkich mieszkańców jest bezpieczeństwo. Chcemy czuć się bezpiecznie. Oczywiście to bezpieczeństwo z jednej strony zapewniają chociażby Świecące się przez całą noc latarnie w okolicznych gminach tego nie ma. Tam latarnie gasną o północy. W Płocku świecą się cały czas. Z budżetu musimy znaleźć, w budżecie musimy znaleźć pieniądze na opłacenie tego rachunku do zakładu energetycznego, żeby było bezpieczniej. A już mamy także formację Straż Miejską, która także zapewnia nam bezpieczeństwo, co prawda bardziej takie profilaktyczne. Dzieciaki, przedszkolaki znają Lwa Honorka i ciocię Agnieszkę, ale także prewencyjnie obecność Straży Miejskiej ma przy szkołach, przedszkolach zapewnić bezpieczeństwo naszym mieszkańcom. Transport i łączność. To także potrzeba, którą zaspokajamy. Komunikacja, oczywiście każdy z nas kupuje bilet jadąc komunikacją, no może nie każdy, bo seniorzy są zwolnieni, dzieci w szkole podstawowej są zwolnione i miasto, zaspokajając tę potrzebę, ma umowę z komunikacją miejską na świadczenie usług transportowych. To będzie około 40 milionów złotych. Do tego gospodarka mieszkaniowa, komunalna, kultura fizyczna i oczywiście jedna z potrzeb człowieka, czyli kultura. I tutaj także wszystkie nasze instytucje kultury są utrzymywane właśnie z budżetu miasta. Czy to mówimy o Orkiestrze Symfonicznej, Książnicy Płockiej, czy Płockim Ośrodku Kultury i Sztuki, Chór Puella Cantores Płocenses, Galeria nasza. To są instytucje kultury, które utrzymujemy właśnie z budżetu miasta. Tych pozycji jest naprawdę bardzo, bardzo wiele.
Wspomniał pan prezydent o kwestii bezpieczeństwa. Tu chciałbym jeszcze na chwilę wrócić. Niedługo wszystkie samorządy będą musiały spełnić wymagania nałożone nową ustawą o obronie cywilnej, które też pewnie będą za sobą pociągały konsekwencje finansowe.
Dokładnie tak. Natomiast no, musimy jeszcze chwilę wstrzymać się. Będzie przyjęta ustawa podpisana przez prezydenta i wówczas będziemy konsekwentnie ją realizować. Trzeba będzie nieco zmodyfikować Wydział Zarządzania Kryzysowego. Tutaj z panem dyrektorem Sitarskim na bieżąco rozmawiamy, przygotowując się do tego. Natomiast no, to będą takie wydatki bieżące, natomiast bez wątpienia bezpieczeństwo jest tutaj priorytetem i wiele z tych wydatków na bezpieczeństwo będzie realizowanych z pełną świadomością, że żyjemy w takich czasach, gdzie ono jest priorytetem.
Panie prezydencie, przejdźmy w takim razie do inwestycji. Jakie inwestycje będą rozpoczęte w przyszłym roku?
No, najpierw bym chciał powiedzieć dwa zdania o tym, które będą zakończone dokładnie, bo jest kilka, tak, one rozpoczęły się w tym roku, a będą w przyszłym roku zakończone.
Kończone, które się rozpoczęły i
W ogóle na inwestycje w przyszłym roku planujemy wydać, szanowni Państwo, znowu blisko 300 milionów złotych, bo to jest też bardzo, bardzo istotne. Dokładnie 286 milionów ponad 286 milionów złotych. To też się zwiększy, od razu powiem. Będzie to, zakładam, około 300 milionów złotych na realizację inwestycji, które mają służyć rozwojowi naszego miasta. Zwiększy się, ponieważ jeszcze wiele projektów, które złożyliśmy w konkursach, czeka na rozstrzygnięcie. W efekcie, jeśli tylko będzie pozytywne rozstrzygnięcie, to będziemy je realizować. W części mamy już zapisane środki w budżecie, a w części dopiero będziemy je wprowadzać. Natomiast na pewno zakończymy chociażby takie inwestycje jak rozbudowa ulicy Przemysłowej. To jest inwestycja, którą zaczęliśmy w tym roku i zakończymy w roku przyszłym, jeśli chodzi o inwestycje drogowe, czy chociażby kwestie związane z takimi uliczkami osiedlowymi na Borowiczkach, Podgórze Liściasta. Tam już kończymy te inwestycje, odliczone one będą finalnie w przyszłym roku. Natomiast w przyszłym roku na pewno rozpoczniemy zgodnie z planem, zgodnie z harmonogramem budowę inwestycji, na którą czekają no, chyba wszyscy mieszkańcy Płocka, a zwłaszcza ci, którzy gdzieś zmierzają w stronę Warszawy od czasu do czasu, czy chociażby Słupna nieodległego, czyli budowę drugiej nitki ulicy Wyszogrodzkiej. W tym roku kończymy projektowanie, rozpiszemy postępowanie przetargowe na początku przyszłego roku i jestem dobrej myśli, jeśli rozstrzygniemy to wiosną, późną, ale wiosną rozpoczniemy budowę drugiej nitki Wyszogrodzkiej. Przypomnę, że zgodnie z podpisanym porozumieniem z Generalną Dyrekcją miasto będzie realizowało tę część tej inwestycji do ronda, które powstanie przy skrzyżowaniu z ulicą Harcerską, a więc przy kościele w Imielnicy. I rozpoczniemy to w przyszłym roku, zakończymy pewnie w roku 2026, <clears throat> ewentualnie na początku 2027. <clears throat> Natomiast druga nitka Wyszogrodzkiej od tego ronda w stronę Mirosławia będzie realizowana przez Generalną Dyrekcję nieco później, tam zgodnie z harmonogramem oni mają rok jak gdyby przesuniętą, nie mówię poślizgu, ale przesunięty w porównaniu z miastem. My rozpoczniemy to w przyszłym roku, natomiast tutaj słowo klucz to słowo Wyszogrodzka, ponieważ złożyliśmy także wniosek na remont tego najstarszego odcinka ulicy Wyszogrodzkiej do popularnej Schetynówki, czyli programu rządowego budowy dróg lokalnych.
Odcinka.
I tutaj ten odcinek od Kilińskiego do Spółdzielczej również chcemy w przyszłym roku wyremontować. Mamy przygotowany projekt.
Jestem dobrej myśli, te środki sądzę, że będziemy w stanie otrzymać. Czas pokaże, jeszcze chwilę cierpliwości. Natomiast no, musimy zrealizować, bo ten odcinek rzeczywiście Wyszogrodzkiej już tego wymaga i to nie tylko ulica, ale także chodniki, które tam są w fatalnym stanie. Będzie oczywiście także nowa kanalizacja, bo ten odcinek tak długo czekał na realizację, ponieważ trzeba gdzieś odprowadzić wody deszczowe. W tej chwili część tych wód deszczowych będzie odprowadzana w stronę Mostówki, część w stronę ulicy Spółdzielczej Południowej i tam zrzucana do Wisły, po podczyszczeniu oczywiście. Natomiast będzie także nowa infrastruktura, także oświetlenie nowe i to również zadanie, które planujemy zrealizować w przyszłym roku. Jeśli chodzi o kwestie związane z innymi ulicami, to w tym roku rozpoczęliśmy chociażby budowę ulicy Browarnej. To niby ulica osiedlowa, ale w takiej części miasta, czyli Ciechomice, która intensywnie się rozwija. Jeszcze świętej pamięci radny Jerzy Seweryniak z właśnie Ciechomic wielokrotnie o tej Browarnej mówił, więc ta ulica będzie realizowana. Na osiedlu Wyszogrodzka będzie ulica Ośnicka, na Borowiczkach ulica Zakole, a więc też tych uliczek osiedlowych sporo będziemy realizować. Wejdziemy także na takie osiedle, jeśli chodzi o międzytorze domków jednorodzinnych, tam po jednej stronie ulicy Chopina już zostało to zrealizowane, po drugiej stronie ulica Kopernika, Sudułkiewicza i Kolberga czekają na realizację. Wejdziemy i będziemy realizować w przyszłym roku tę część inwestycji. Także zakończymy w części, a w części rozpoczniemy kolejne ulice na terenie byłej jednostki, tak żeby uporządkować tam ruch. W tym roku rozpoczęliśmy działania związane z ulicami wokół nowej siedziby sądu, dokładnie, bo tam fatalny stan był dróg właściwie, które trzeba było wybudować.
Sądu.
To są ulice Powstańców Styczniowych, 8 Pułku Artylerii Lekkiej, Maneżowa. Będziemy kontynuować te zadania. Tam jest około 6 milionów złotych na realizację tej inwestycji. Do tego jeszcze jest ulica Strzelecka, natomiast całość ulicy Strzeleckiej będziemy mogli zrealizować dopiero wtedy, kiedy zrobimy Wyszogrodzką, bo gdzieś trzeba wodę z ulicy Strzeleckiej, budując kanalizację, zrzucić. Bez budowy kanalizacji deszczowej Wyszogrodzkiej nie możemy zrobić Strzeleckiej, więc pewnie Strzelecka finalnie będzie zakończona dopiero po zakończeniu przebudowy tej starej części ulicy Wyszogrodzkiej. To tak w skrócie część inwestycji drogowych, bo jeszcze nie wiem, czy wspomniałem o Ośnickiej. Natomiast tych ulic będzie jeszcze osiedlowych w różnych miejscach naszego miasta sporo remontowanych.
Przybędzie też w Płocku na pewno nowych mieszkań, ponieważ część inwestycji już trwa, są też plany rozpoczęcia nowych.
Dokładnie tak, bo to ta infrastruktura to nie tylko drogi, ale także chociażby mieszkania komunalne. Tutaj zakończymy na początku przyszłego roku, oddając ostatni budynek już na osiedlu Miodowa Jar. Wręczymy tam 15 kluczy do mieszkań komunalnych.
Mieszkań?
Tam także w tym roku zakończy się, a pewnie w przyszłym roku, znaczy zakończy się plac zabaw, a w przyszłym roku rozpoczniemy realizację inwestycji drogowych właśnie na tym osiedlu. Zakończyliśmy budowę domów, więc czas w tym momencie wyremontować ulicę i tą przestrzeń parkingową. Natomiast skoro mówimy o budynkach, to w przyszłym roku rozpoczniemy także budowę nowego żłobka w budynku po byłej szkole podstawowej numer 3 na Kosobuckiego. Cała szkoła przeniosła się teraz do budynku przy ulicy Królowej Jadwigi, czyli dawnej dziesiątki. No, my pamiętamy, natomiast niekoniecznie nasi wszyscy ci młodsi słuchacze, że taka szkoła istniała.
Tak.
Tam jest w tym momencie szkoła podstawowa numer 3, dawniej to była dziesiątka. Natomiast w budynku tej starej trójki na Kosobuckiego w tym momencie na dwóch kondygnacjach powstanie żłobek. Otrzymaliśmy wsparcie właśnie z KPO i te miejsca żłobkowe, ich jak gdyby realizację rozpoczniemy w przyszłym roku, zakończymy w kolejnym. Podobnie zresztą z przebudową budynku przy ulicy Kleeberga i dostosowaniem i powiększeniem żłobka, który już w tej chwili na Kleeberga jest o kolejne 3 grupy żłobkowe. Więc nie tylko inwestycje drogowe, ale także infrastrukturalne, także taką fajną inwestycją sportową, która rozpoczęta została w tym roku, a będzie zakończona w przyszłym roku, będą nowe boiska dla potrzeb no, młodych sportowców, którzy trenują na albo przy stadionie Wisły Płock. Tam pozyskaliśmy środki zewnętrzne z budżetu ministerstwa i w efekcie te boiska w przyszłym roku powstaną. Wszystko wskazuje na to, trochę tak uchylę rąbka tajemnicy, że w przyszłym roku także rozpoczniemy oczekiwaną przez naszych radnych, tutaj przywołam przede wszystkim postać pani radnej Darii Domosławskiej, która wielokrotnie pisała interpelację w tej sprawie, przebudowę boiska, a właściwie budowę od podstaw boiska przy zespole szkół numer 1, dawnej dwójce. Tam jest taki teren, który był można powiedzieć, poświęcony rekreacji, natomiast te boiska są w tej chwili, no, nie nadają się do użytku i tam powstanie taki lekkoatletyczny orlik. Mamy przygotowany projekt. Wszystko wskazuje na to, że otrzymamy dofinansowanie z ministerstwa. Czekamy na ostateczną listę rankingową i w przyszłym roku ta inwestycja również się rozpocznie. W końcu ruszy tak oczekiwana budowa parku na Międzytorzu, ale także wielu mikroparków, wielu przestrzeni zielonych w naszym mieście, na które także mieszkańcy czekają. Natomiast myśmy czekali na pieniądze unijne, które będą w przyszłym roku uruchomione i dzięki którym nasze miasto będzie dużo bardziej zielone, czystsze, a w upalne dni nieco chłodniejsze.
W takim razie ostatnie pytanie. Jak kształtuje się zadłużenie miasta? I tutaj myślę, że w tym kontekście pan prezydent ma dobrą wiadomość, ponieważ tuż przed świętami w ostatnich dniach miasto otrzymało niespodziewany prezent.
No nie prezent, nie mówmy, nie nazwijmy tego prezentem, ale rzeczywiście taki zastrzyk finansowy otrzymaliśmy, dwa nawet można powiedzieć. Jeden wcześniej to były środki, które otrzymaliśmy z rządu jako uzupełnienie ubytków podatku PIT, które dotyka wszystkie samorządy. I tutaj to już się dokonało wcześniej, natomiast rzeczywiście dosyć niespodziewanie otrzymaliśmy blisko 30 milionów złotych z tytułu podatku od czynności cywilnoprawnych w efekcie transakcji, jaką 2 lata temu dokonał Orlen, sprzedając Lotos Saudi Aramco. Nie oceniając jak gdyby tej, moim zdaniem trochę nieszczęsnej transakcji, to jednak skorzystaliśmy na tym jako mieszkańcy, otrzymując, wpłynęło do budżetu miasta blisko 30 milionów złotych, z czego 23 z samego tytułu podatku, a 6,5 z tytułu odsetek nieterminowego zapłacenia tego podatku. No ale dlaczego tak się stało, to niech wyjaśnia ktoś inny. My natomiast w związku z tym na ostatniej sesji wprowadziliśmy to do budżetu i w efekcie zmniejszyliśmy rzeczywiście zadłużenie, które od mniej więcej 10 lat pozostaje na niezmienionym poziomie. Co to oznacza? To oznacza, że przy wzroście naszych dochodów sytuacja finansowa miasta jest tylko i wyłącznie lepsza. Można się oczywiście tylko i wyłącznie z tego cieszyć, optymistycznie patrząc w przyszłość, że nie zabraknie nam środków nie tylko na realizację wszystkich, zaspokojenie potrzeb naszych mieszkańców, ale także na rozwój naszego miasta.
Z naszej strony mogę obiecać czytelnikom Tygodnika Płockiego, że wszystko to, co będzie działo się w przyszłym roku, będziemy szczegółowo relacjonować. Naszym i Państwa gościem był prezydent Płocka, pan Andrzej Nowakowski. Dziękuję za wizytę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.